Dzień dobry, cześć, Ania Czereszewska z tej strony, Dzieci i pieniądze, a dokładnie Dzieci i pieniądze w duchu R B, bo tak w takim nurcie chcę tutaj mówić o wspieraniu rozwoju finansowego dzieci i witam na kolejnym wtorkowym live'ie. Jest parę minut po dziewiątej i powoli będę zaczynać mój temat, tym bardziej, że te live'y z założenia mają być krótkie, tak na kwadrans, no żeby było po prostu nie za dużo, nieprzeciążone treścią. I też z szacunku dla waszego i mojego czasu. Tak więc, czy kieszonkowe to przywilej? To hasło wzięłam właściwie z jednej z grup rodzicielskich, gdzie była dyskusja na temat tego, czy dzieciom powinno się płacić za obowiązki, czy właśnie, no właśnie, czy to robić. I pojawiło się tam dużo różnych haseł i różnych przekonań i myśli. I ja, jedno, które właściwie zwróciło, zwróciło moją uwagę, było to związane z przywilejem, tak? Czy kieszonkowe to przywilej? To też się pojawiło w pewnym kontekście, że jakoś mamy dzieci um, obowiązek przygotować, wychować, żeby um, umiały sobie jakoś radzić, były właśnie zaradne. Um, Ja w tym momencie chyba już też mówię bardziej też o moich pewnych skojarzeniach. W każdym bądź razie ten dzisiejszy live to będzie taka moja właśnie interpretacja tego hasła, skojarzenia właśnie z tym hasłem kieszonkowe i przywilej i trochę może z tym, co my jako dorośli, nie wiem, określamy jako swoje zadanie wychowawcze, to jakoś w tym nurcie dzisiaj <laughs> będzie, będzie ten live. W opisie napisałam, że będę mówić o symbolicznym wymiarze pieniędzy, o przekonaniach finansowych i o tym, jak to może wpływać na kwestię właśnie wspierania dzieci w rozwoju. I dlatego będę o tym mówić, dlatego że no to się według mnie łączy. Więc ja mam od razu takie skojarzenie, czy kieszonkowe to przywilej? Kieszonkowe, czyli pieniądze. Czyli jak dajemy dziecku pieniądze, to tak jakbyśmy mu, nie wiem, pozwalali na więcej, dawali więcej możliwości. No przywilej mi się kojarzy z, z tym, że no, ktoś, nie wiem, może więcej, może łatwiej, jakoś jest uprzywilejowany, no jakoś idzie szybciej, tak? Nie wiem, w kolejce, gdy ktoś ma priorytet, właśnie jest jakiś uprzywilejowany, no to szybciej z tej kolejki wychodzi. Więc jakoś to kieszonkowe, te pieniądze, jakoś tak mi się kojarzą w tym kontekście, że jak się je daje jako przywilej, jako coś, jako nagroda właściwie, To, no, no, no właśnie, że dajemy coś dziecku w zamian właśnie za coś trochę, ale też jakby dajemy mu w ogóle coś, że ono ma te, w tym momencie więcej, i tu mi się najbardziej kojarzy słowo władza, więcej możliwości, jakoś możliwości też decydowania o różnych rzeczach, a właściwie o, o swoich <laughs> zakupach, takie, które będzie mogło zrobić z tego kieszonkowego. I gdy mam takie skojarzenia, to się zastanawiam, czy my w ten sposób, traktując kieszonkowe jako coś, na co dziecko może zasłużyć, traktując pieniądze jako coś, co daje właśnie przywilej, co powinno być pewną właśnie nagrodą, pewną wartością, czymś, nie wiem, odświętnym, czymś, co jest no, tak cenne, że trzeba to zabiegać i się starać niesamowicie, czy nie sprawiamy, że dziecko zaczyna traktować pieniądze jako sposób na władzę. Cześć Aniu. <laughs> Ja jestem nadal nie przysłyszałem tych wszystkich lajków i serduszek. Eee... I to mnie wiadomo wybiło z rytmu, ale już wracam. Więc, yy... więc warto się, uważam, zastanowić, z jakim my przekonaniem, z jaką myślą i wartością traktujemy pieniądze i chęć dzielenia się nimi z dziećmi. No właśnie, bo jeżeli, uważam, jeżeli mamy w głowie coś takiego, że no te pieniądze są uprzywilejowaniem, jakąś nagrodą, czymś, na co dziecko ma <laughs> zasłużyć, cześć Ewelina, no to dajemy trochę dziecku takie przekonanie, poparte jego doświadczeniem, że te pieniądze kojarzą się z władzą, tak? Rodzic ma władzę, rodzic daje pieniądze, rodzic decyduje. Jak ja zasłużę, no to mam kawałek tej władzy. I przekonanie, że pieniądze to władza, to jest część symbolicznego wymiaru pieniędzy. Ja o tym może ostatnio wspominam, jeżeli nie pamiętacie, to <laughs> przypomnę, że pieniądze są tak fascynujące właśnie dlatego, że są niejednorodne. Nie są tylko środkiem płatniczym. Nie służą tylko do wydawania i robienia zakupów. To jest jedna z ich funkcji. No może faktycznie jakby najlepiej pamiętać o tym, że one do tego głównie służą. Natomiast przez to są te wszystkie różne trudności, nieporozumienia, dlatego że pieniądze mają także wymiar symboliczny. I przez niektórych traktowane są jako właśnie ekwiwalent, jako sposób na władzę, jak, dla niektórych jako poczucie własnej wartości, a dla niektórych jako równoznacznik bezpieczeństwa.
I y, okazuje się, że y, gdy ludziom wzbudza się pewne myśli o pieniądzach i mają oni przekonania o, bardziej o tym symbolicznym wymiarze, czyli jakoś y, bardziej reagują na to, że pieniądze kojarzą im się z władzą, z bezpieczeństwem, z poczuciem wartości, niż z tym, że można po prostu nimi robić zakupy i uzyskać to, co jest dla nas istotne, tak jakby w kontekście po prostu prostym, tak? Idę, kupuję, wychodzę, tylko bardziej się kojarzą z tą funkcją jednak symboliczną, to takie osoby były bardziej skłonne do tego, żeby cenić w ogóle pieniądze, tak? Żeby chcieć ich jak najwięcej. No trochę skłaniało ich to jednak do tego materializmu, którego też widzę, jako rodzice się obawiamy. Więc jeżeli my z taką myślą dajemy dziecku kieszonkowe, że to jest jakaś nagroda, jakiś przekona-, jakoś, jakaś wartość, na którą trzeba sobie koniecznie zasłużyć, to możemy pokazywać mu, że tak jest, tak? Że pieniądze są tak istotne, że dają władzę, że są taką wartością, że o nią aż tak trzeba po prostu zabiegać. I nie pokazujemy, może w mniejszym stopniu pokazujemy to, ten wymiar instrumentalny, który nie ma takiego wpływu w badaniach, tak? W sensie osoby, które bardziej traktowały pieniądze instrumentalnie, czyli bardziej no, traktowały jakieś, je jako środek płatniczy, były takie skoncentrowane, może nie skoncentrowane, ale to są jakby trzy, trzy cechy, tak? Łapanie okazji, kontrola finansowa, czyli kontrolowały pieniądze i nie mia- miały awersji do zadłużeń. To takie osoby, które bardziej na to były nakierowane, mniej były podatne na, na właśnie, że tak powiem, ten negatywny wpływ pieniędzy, tak? Który się kojarzy z tym, że pieniądze to zło, tak? I to korzeń wszelkiego zła i, i powodują nieszczęście i szczęścia nie dają. Więc jeżeli pokazujemy dzieciom ten instrumentalny wymiar, no to jest większa szansa, że dzieci ten wymiar od nas wezmą, bo dzieci, jak wiadomo, uczą się na podstawie tego, co my robimy, a nie to, co mówimy. Więc jakby też warto zastanowić się, z jaką my intencją, właściwie co chcemy dziecku przekazać. I ja tu jeszcze chyba dodam w opisie, mam takie refleksje po wczorajszym przeczytaniu posta Kasi Miszkę, Miszczkę, może? A Kasiu, przepraszam, jeżeli wymawiam źle twoje nazwisko, a, a czuję, że na pewno źle to robię, która prowadzi fanpage Szczere Złoto i pisze o edukacji dzieci i w ogóle wspieraniu dzieci też w rozwoju. Ona pisała wczoraj o sprawności, o sprawczości.
I właśnie, też mam takie, takie skojarzenie, że jeżeli zakładamy, że dzieci muszą, nie wiem, zasłużyć na, na kieszonkowe, na to, żeby móc decydować o pieniądzach, jeżeli uznajemy, że jakby my wiemy lepiej, jakie ich decyzje zakupowe, finansowe są słuszne, a nie, to, to też w ten sposób trochę podkopujemy ich poczucie własnej, własnej sprawczości i przekonanie o tym, że one mogą sobie zaufać i, i są w stanie podejmować odpowiedzialne decyzje. Też takie założenie, że to my trochę wiemy lepiej, może, może sprawić, że my nie doceniamy wartości tego, że pewne rzeczy po prostu nabywamy doświadczając, ucząc się, będąc po prostu w trakcie <laughs> robienia czegoś, tak? Że robiąc pewne rzeczy, nabieramy w tym mistrzostwa, doskonalimy się i tak samo jest z wydawaniem pieniędzy i z podejmowaniem decyzji. Tu wartość dużą ma doświadczenie po prostu, bo chciałam powiedzieć robienie błędów, ale gdy tak myślimy sobie robienie błędów, no to też to może powodować negatywne skojarzenia, więc jakby warto myśleć o tym, że po prostu pewne decyzje będą trafne, a niektóre nie. I warto, żebyśmy, żeby to dziecko raczej oceniało, które z jego punktu widzenia decyzje są trafne, a które nie, bo jeżeli my to będziemy robić z naszego punktu widzenia, to znowu dziecko nauczy się tego raczej, że to my mamy władzę, że to my decydujemy i że pieniądze właśnie znowu dają władzę. Jeżeli my zrobimy coś, co było dla nas fajne, nam się podobało, my, teraz mówię o sobie jako dziecko, ale jeżeli dziecko kupi zabawkę, wyda pieniądze na grę, dlatego, że mu się podobała, że lubi w to grać, że chciał więcej czasu poświęcić na tą grę, chciał się więcej poduczyć, a my z punktu swojego rodzicielstwa uznamy, nie, to jest złe i ja ci już więcej pieniędzy na gry nie daję, no to pokazujemy raz, że, że pieniądze dają władzę, tak, i my, i my mamy tą władzę i kto ma, kto ma pieniądze, ten decyduje, a dwa, no właśnie trochę sprawiamy, że to poczucie zaufania do siebie, do siebie może spadać. I miałam, taką sobie wczoraj myśl napisałam, że właściwie karzemy dziecko za jego rozwój, że zabierając mu możliwości i środki, dzięki którym ono może się uczyć, na swoich doświadczeniach bardzo różnych, trochę nie pozwalamy mu, tak? Trochę go karzemy za to, że ono chce się po prostu rozwijać. Więc czy kieszonkowe to przywilej? To każdy sobie musi odpowiedzieć, jak to jest u niego w domu. Ja się coraz bardziej też nad tym zastanawiam i bardziej coraz bardziej o tym myślę, że w ogóle kieszonkowe jest jednym tylko ze sposobów na to, żeby zaradność finansową dziecka rozwijać, że dzieci mogą mieć dostęp do pieniędzy nie tylko w postaci jakby wydzielonej części, ale mogą wspólnie decydować też o, o różnych rzeczach z nami, tak? Że to też jest dostęp do pewnych doświadczeń i to jest też pokazywanie dziecku, dawanie mu możliwości do tego, żeby zobaczyło, jak wygląda decydowanie, zarządzanie większymi pieniędzmi. Bo pieniądze jakoś takie kieszonkowe, no to kojarzą się jednak z tymi pieniędzmi takimi drobnymi, tak? To pieniądze do kieszeni, tak? Nie, nie dużo tam się zmieści. Natomiast jeżeli dajemy taką przestrzeń na to, żeby dziecko mogło decydować w innych obszarach, nie tylko tym, na co, czy on wyda na gry, na słodycze, na ubrania, to już pewnie starsze dzieci, ale na przykład planować z nim posiłki, czy, czy zajęcia dodatkowe, no, czy ustroj, dekorowanie własnego pokoju, czy jeszcze inne, <laughs> inne rzeczy, które są po prostu związane z byciem w rodzinie. To, poka- to raz, że przygotowujemy je do, do tego na przyszłość, tak, że um, pozwalamy mu po prostu doświadczyć pewnych rzeczy i nauczyć się, jak to jest. I gdy to dziecko będzie już um, dorosłe, to będzie mu łatwiej pewne rzeczy robić już samodzielnie, na własną rękę, bo miało ten czas doświadczenia, doświadczenia w domu. Dlatego też uważam, że, że warto jest w ogóle mówić o edukacji, o pieniądzach z, z dziećmi i nawet nie tylko mówić o tym, że no jakby pieniądze są ważne, istotne, ale po prostu pozwolić dzieciom decydować, dać doświadczenie, bo to je wtedy najbardziej, najbardziej uczy. I ja myślę, że to dzisiaj tyle w tym temacie. Dziękuję Wam za uwagę i tym osobom, które będą <laughs> też oglądać mnie w następnym momencie. O. I na koniec chciałam właściwie powiedzieć, że ponieważ u, u mnie w następnym tygodniu zaczynają się ferie, to zdecydowałam się nie nie tworzyć kolejnych, przez te dwa tygodnie kolejnych live'ów. I dopiero dwudziestego szóstego pojawi się kolejny live z tematem, z tematem związanym z kradzieżą, tak? To znaczy sytuacja, gdy widzimy, że dziecko kradnie, to o tym będę trochę więcej mówić. A w ogóle dużo na ten temat będzie w mojej książce, która się właśnie pisze i dzisiaj siedząc przed stołówką i czekając na panie, na panią z cateringu, pisałam kolejną, kolejne kilka wersów do, do książki. Jestem na etapie pisania, jakby skupiam się na to, żeby w lutym napisać pierwszą część związaną z, z tym, co to jest w ogóle zaradność finansowa, tak? I jak to rozumieć, do czego dziecko przygotować, więc jakby to jest mój, te, mój plan, mój plan na luty. I na dzisiaj to tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za uwagę jeszcze raz i do zobaczenia za tydzień na tym live'ie. A jeżeli ktoś chce też jeszcze się ze mną zobaczyć, to o jedenastej trzydzieści zapraszam na spotkanie z Basią Bielanik. Będziemy mówić o potrzebach i zachciankach finansowych, ale z punktu widzenia porozumienia bez przemocy, bo dla mnie to jest bardzo ciekawe podejście, które dużo też mi potwierało na spojrzenie też właśnie na, na finanse, więc o jedenastej trzydzieści będziemy o tym rozmawiać z Basią Bielanik ze Szkół Mocy. Jeżeli ktoś chce dołączyć do naszego wydarzenia na żywo, to u mnie na stronie jest wydarzenie, tam się pojawi link, bo wywiad będzie na żywo, a później znajdzie się też na moim blogu i będzie dostępny na kanale YouTube, żeby jeszcze ten temat płynął dalej w świat i był cały czas dostępny. Więc na dzisiaj już po raz trzeci się chyba żegnam, ale już na pewno koniec. Do zobaczenia za niedługo. Pa.